Cześć, dzisiaj jesteśmy w Poznaniu na targach Drema, w ramach których jesteśmy aktualnie na produkcji. Będziemy tutaj produkować meble dla dzieci charytatywnie. Chodźcie, to pokażę Wam, co mamy na stanowisku. Na wejściu mamy maszynę Pro 7.5, czyli jest to najmniejsza nasza maszyna ze wstępnym frezowaniem o posuwie 7 metrów. Następnie mamy maszynę Pro 7.10, czyli już taką większą siostrzyczkę poprzedniej właśnie 7.5. Tutaj już mamy jakby full pakiet, co znajdujecie przykładowo w 7.8, z dodatkowym agregatem zaoblającym. Jeszcze do końca nie widać, co to jest, ale jest to tak naprawdę wiertarka CNC, która jest po prostu tak w transporcie zabezpieczona, żeby nic się jej nie podziało. Dalej mamy maszynę, na której będziemy głównie pracować, czyli właśnie Pro 7.8, którą już znacie z poprzednich filmików, o których opowiadaliśmy, co tutaj mamy. Tutaj właśnie koledzy Jarek oraz Michał montują formatówkę, dokładają tutaj, co wy tutaj dokładacie?
Ramię.
Ramię
A do monitora.
do monitora, żeby do drukarki, żeby sobie drukować kody kreskowe, tak, żeby później można było szybciej przerzucić sobie to na wiertarkę i żeby można było dużo szybciej sobie po prostu tą produkcję prowadzić.
Właśnie uruchomiliśmy wiertarkę CNC. Możemy się przyjrzeć, co tutaj działają. Nasza kochana koordynatorka poprawia pleksy.
Przykręcam śrubki.
Tak.
Pomóc chłopakom, bo sobie nie radzą już.
Roboty jest masa, ale cel szczytny.
Bardzo dobrze, jesteśmy <laughs> przygotowani, zwarci, zadowoleni, uśmiechnięci.
Tak jest.
Jest naprawdę fajnie, coś się dzieje, ludzie zaczynają przychodzić do nas na stoisko, także zapraszamy. Hala numer 4, Drema. Tutaj za mną jest płyta, z której będziemy produkowali meble dla dzieci. W tym będziemy robili coś takiego jak biurko, łóżko, komoda, szafa oraz stolik dla dzieci. Będziemy robili tego po 20 sztuk, 300 metrów płyty. Do tego mamy jeszcze 2 km okleiny, z którego będziemy robili nasze zlecenie.
Około pół godziny temu mieliśmy szkolenie z tapicerem z firmy Complete Furniture i teraz przekazujemy studentom i uczniom naszą wiedzę, jak tapicerować zagłówki i jak tapicerować panele naścienne. Korzystając ze sprzętu Bizea, uczniowie i studenci tapicerują sobie kolorowe zagłówki.
No, na ten moment mamy masę roboty. Jeszcze się do końca łączymy ze wszystkimi programami. Chłopaki dzielnie pracują. Dzieje się bardzo dużo.
Czyli tak, mamy 14 wierteł odgórnych, pionowych, po dwie jaskółki na stronę, w sumie przód, tył, prawa, lewa, po dwa wiertła, piłkę nutującą i frez do całej reszty, czyli jakieś zaoblenia i tak dalej, i tak dalej. I z dołu mamy 9 wierteł. Tak jest. Czyli już nie tak mało.
No nie.
Właśnie zaczęła się nam produkcja i teraz na wiertarce CNC wykonujemy bok łóżka. Tutaj mamy 126 otworów. Ładujemy plik i startujemy. Element gotowy. 126 otworów dokładnie licząc. Zarówno od góry, jak i od dołu. Tak mniej więcej pewnie około minuty. Z tym, że warto teraz zaznaczyć, że nie mam jeszcze ustawionych wierteł dokładnie, tak żeby jak najbardziej usprawnić tą maszynę, z tego względu, że będziemy produkować tu dużo mebli w różnych wymiarach i tak dalej, więc starałem się to zoptymalizować do takiej jednej konfiguracji. Więc ten czas zawsze może być bardziej skrócony, tylko to zależy od potrzeb klienta. I teraz kolejny element i tak kółeczko 50. Około 50 elementów musimy mieć takich, 50 drugich, prawa, lewa strona, także będzie co robić.
Za chwileczkę właśnie dostanę element, który będziemy nawiercać tutaj osobom, klientom, może przyszłym. Będziemy pokazywać, jak ta maszyna pracuje, no i przy okazji będziemy zaczynali kolejny dzień z montażu mebli, z oklejania, zwiercenia i całej po prostu otoczki wokół tego.
Nie no super. I koszty?
Jak pan myśli?
Nie wiem. 150?
160 netto. Za tą dokładnie wersję sześciostronną. Bo mamy jeszcze możliwości pięciostronnej, czyli właśnie bez dolnej głowicy, no i to już jest 130 netto.
Dobra, dobra cena.
Czyli dobra cena, dobra cena. Dziękujemy bardzo. Pozwolę sobie zostawić te elementy, jak klienci przyjdą, żeby pokazać większe możliwości pracy maszyny. Także wrócimy sobie do małych, wąziutkich elementów, czyli tak naprawdę mówimy tutaj o szerokości rzędu 5 cm, czyli bardzo wąziutkie elementy i długości 86 cm. Więc na takim elemencie maszyna już jest w stanie obrobić ze względu na to, że przesunie sobie chwytaki i praca wykonana czysto i schludnie. Więc bierzemy sobie kolejny elemencik, ładujemy program i działamy. Mamy tutaj wiercenie przelotowe. Tutaj jeszcze czołowych nie ma. Będziemy dopiero robili takie rzeczy na kolejnych, kolejnych elementach, bo tak naprawdę zaczynamy sobie od łóżka, bo musimy zrobić ich 20 sztuk. Czyli naprawdę no, mamy dużo, dużo, dużo elementów. <laughs> I jedziemy dalej. Wiem, że troszeczkę sobie to zautomatyzowałem, bo mam krzesełko, mam takie fajne elementy, że mogę się tu oprzeć i czekam, jak mi wyjedzie element, przekładam sobie go tutaj i biorę sobie drugi, więc tak naprawdę przez 5 elementów sobie siedzę i czekam. Teraz robimy zagłówki, czyli wezgłowie, które będzie wchodziły jakby na dwie strony łóżka, przód i tył. I o, kolejny element wyjechał i tak. Bierzemy, przekładamy, bierzemy, dociskamy i tak cały czas w kółko. Takich elementów zrobimy 50 sztuk, no bo 25 materacy, no to będzie 25 łóżek, razy 2, 50. No boczne elementy mamy już gotowe. Robimy teraz te, później będziemy robili poprzeczki i w sumie będziemy składali łóżko. Mamy tak, otwory mimośrodowe wraz z nawiertami czołowymi, żeby można było to ładnie połączyć z jednej oraz z drugiej strony. Otwór jest 15.
Od czoła jest ósemka i tutaj trójeczką na 3 mm zrobione dodatkowe otwory. Tak to wygląda. O, kurde. Widzicie, jak szybko nie zdążyłem wam powiedzieć, co w tym elemencie jest, a już wyjechał kolejny. Naprawdę niesamowita maszyna. Pokażę wam jeszcze, z jakiej strony te elementy będą oklejane. Jest oklejony z jednej oraz drugiej strony, ze względu na to, że no w sumie mimośród, no musimy tutaj mieć nieoklejoną stronę, ze względu na to, żeby to jakoś połączyć ze sobą. Tutaj mamy zbiornik na <clears throat> klej pur. Zbiornik, który jest przygotowany na to, żeby ten klej zalać ciekłym azotem. Tutaj jak sobie go podniesiemy, waży troszkę, jest naprawdę porządny kawał stali, ważący sobie dość parę kilo. I tutaj dajemy sobie klej, który po prostu chłodzimy po to, żeby nam wytrzymał jak najdłużej. Nastąpiła niewielka zmiana planów i teraz z tego elementu muszę przejść sobie na taki dosyć długi, wąziutki element, który ma szerokości 5 cm, długości dużo więcej, ze względu na to, żeby szybciej Wam pokazać, jak to łóżko będzie przygotowywane. Więc zrobimy gotowy element. I teraz tak, a tu już muszę sobie troszkę zejść. Zmienianie programu jest bardzo proste. Kasujemy sobie poprzedni, bo tu miałem ustawione na 50 elementów jeden za drugim. Otwieramy sobie nowy plik. On będzie się nazywał ramiak dłuższy. Krótszy, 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 tutaj. Resetujemy, ładujemy plik, załączamy. Maszyna się nam przygotowała. Tak, dosuwamy element, więc jest tak na granicy tego i jedziemy z tematem. No to tak, produkcja idzie pełną parą. Jak widać, mamy tutaj dużo studentów, którzy składają te meble, układają i pomagają tutaj, w tym przypadku Jarkowi, żeby okleić te elementy, żeby z tego można dopiero stworzyć pełnowartościowy mebel. Więc osoba odpowiadająca za piłę pocięła nam elementy na kawałki. Ja przerzuciłem to na wiertarkę CNC. Tam w tle widać, że ona sobie sama nawet pracuje. A Jarek okleja te elementy, żeby to można było później stworzyć w, no tak jak wcześniej powiedziałem, pełnowartościowy element. W tym momencie składamy łóżka. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda element już oklejony. On jeszcze nie jest odczyszczony, ale mamy Wykonane otwory, oklejony dookoła z każdej strony. I to jest dokładniej mówiąc bok łóżka. Więc będziemy mieli z dwóch stron, no w sumie z drugiej strony każdy wie, jak łóżko wygląda, więc prawa, lewa strona. Za chwileczkę będzie przód, tył i będą to skręcać. Materace już są tam przyszykowane, więc łóżka za chwilę będzie można iść się położyć. Pokażę Wam jeszcze, gdzie one są, jak one wyglądają. Jak wygląda produkcja, czyli właśnie tutaj składają takie krzesełka do pół, do zakładania butów, w sumie nie wiem. Z gąbeczką i otapicerowane. Jest to ładnie, mięciutkie wykonane ze sklejki od spodu. Mamy różne kolory, bo mamy zielony, taki muszardowy troszeczkę, żółty. No jest to fajnie wykonane. Chodźcie dalej. Tutaj popatrzcie sobie, jak to składają. Idąc dalej, mamy tutaj w sumie trzy stanowiska, na którym to składają. Idąc dalej, mamy, teraz się dziewczyny rozkładają sobie. Co wy tutaj rozkładacie?
Okucia same jak na razie i
Okej, to będzie do łóżek, no nie? Tu będą elementy, dobra.
do łóżek, tak.
Czyli właśnie rozkładają sobie, przygotowywują się do składania. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty stolik po troszkę się tam rozkładają. A tam w oddali bardzo fajne materace, mięciutkie, więc dzieci na pewno będą zadowolone i z przyjemnością będą chciały na tym spać. Taką mamy nadzieję.
Ja z kamerą niestety nie dotrwałem do końca targów. Teraz możecie zobaczyć, jak wyglądają łóżka, które pomagaliśmy robić w ramach akcji Drema Dzieciom. Co z kolejnymi targami? Widzimy się w Warszawie już po nowym roku, a ja zachęcam Was do subskrybowania kanału i oglądania kolejnych naszych filmów. Widzimy się w następnym odcinku za tydzień. Cześć!